Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Escape the Backrooms. No i cóż, jesteśmy na ostatnim etapie. Się drzwi z nami zamknęły. Wchodzimy do środka. Po prostu z niego etapu z party hostami. Ostatni etap z nimi, mamy tutaj oczywiście fajerwerki. Trzeba je wziąć pięknie, ładnie. Mamy jeden pierwszy rzeczak w ekwipunku. Tego jeszcze sam nie robiłem akurat, więc będzie ciekawie. To robiłem, to de facto jak to nagrywałem, to robił Adidas. Nie, bo ja zginąłem. <laughs> Więc było ciekawie. Fuck this shit, I'm out. Głupie party hosty. Fuck, od razu? Od razu na mnie tak? Fuck this shit! <laughs> Jak było blisko. Ale udało się, restart był szybki. Nikt nie widział, nikt nie słyszał tego restartu. Też śpi. Ja pitole. To było bardzo chamskie. Ej, on jest tu. Party host. Oni wybiegają stamtąd. Ci tak mruga. On ich na nas posłał autentycznie. Okej. Dobra, znowu wybiegli. Go. Yo. Chyba wiem, jakie zostało pomieszczenie. Te tu. E? Nie mogłem tego...
Otworzyć. No super, mam zeza i go nie trafiłem, nie? Dobra. Kolejni z głowy. A. Skąd tym razem? Stąd znowu! Czy jest tam? No jeden czwarty host jest jeszcze. Tutaj. W głupim pomieszczeniu. Jezu, jak blisko. Dobra. Aha! Gdzie jestem pod stołem? Nic mi nie zrobicie. Mamy to. Wow. Skąd? Skąd oni biegną? Stamtąd. Super. No. Było blisko. Ale go uśpiliśmy. No i kolejni. Jezu. Okej. Dobra, tutaj się schowamy. Pomyślałem, że nagle wybiegną. Nie wiem czemu. Tak jest. No i wracamy się po prostu. Tutaj już mamy restartu, to jest za daleko z tym bawić. I po prostu idziemy przed siebie, no. Okej. Fajerwerki nam się nie przydadzą. Niestety. Więc po prostu Otwiera nam się ostateczna brama. I tyle. Idziemy do szkoły. Idziemy do szkoły. Idziemy do szkoły. Ja oczywiście Liquid Paina, mojego ukochanego. Dźwięk otwierania drzwi taki sam. Jak zawsze, to jest akurat terror hotelu. Dźwięk też taki był. Mam naszego party poopera. Trzeba robić to, co on, by ominąć party goerów. Trzeba robić to, co on. Więc robimy to, co on. Skradamy, mijamy kolejnych, jest tylu tutaj. Sakra. No! Jeszcze mi nacisnąłem nie ten przycisk i nie mogłem, i nie zrestartowało mi gry. I straciłem całe EQ! Super! Tak nie miało być, no dobrze. O, mamy latarkę. Fajnie, akurat dostałem to, czego potrzebowałem najbardziej, czyli latarki. Chociaż ona jest tak na samym poziomie, ale mniejsza z tym, no był zgon. No był zgon, kurde. Mamy tutaj ten poziom, możemy iść do huba, ale nie spodziewałem się, że on mnie, kurde, zaatakuje, jak się tam stanąłem. Ten partygoer się striggeruje na mnie. Tego się nie spodziewałem. No ale dobra. Się przytrafiło to. Będzie z glowstickiem pięknym, zielonym. Okay, no po prostu trzeba tutaj się przeskradać przez tą strefę i tyle. Są kolejni partygoerzy, nie? Tu musimy się znowu skradać. Jeszcze kolejni. To są ciała niestety. Poległych w walce. My jesteśmy do niego szybsi na skradaniu. Kurde. No możemy tak go dogonić. Ja się tak patrzy właśnie. Ten jest taki niefajny, bo się tak patrzy przez te drzwi na nas. Ten partygoer. Mamy kolejnych i kolejnych. Jest tak dużo.
On się skrada. Ja też się raczej poskradam już tutaj. Fakt to jest nieużywane. On się zbagował. A nie, dobra, myślałem, że się zbagował na chwilę. Party pooper. Ale całe szczęście się nie zbagował. To tak jesteśmy już na końcu tego poziomu. Więc no. Wiem, że to mi jeszcze zajmie jakby co mi zostało w tych backroomsach, nie? Czyli tam jak poprzedni odcinek, co był ten full room, myślałem, że mi to zajmie z 3 odcinki jeszcze. A to wyszły tylko 2 z tego odcinki. Więc no cóż. Poszło szybciej niż myślałem, nie? Więc tak, kolego. Z tobą żegnam. Dzięki, że mnie wyprowadziłeś. Robimy ci screenshota. No idziemy do ostatniego poziomu, czyli chyba w sumie jednego z najbardziej irytujących poziomów w tej grze według ludzi, czyli 55, czyli ja to nazywam po prostu poziom winda. Kurde, znowu nie ten przycis nacisnąłem. Ja to tak nazywam, poziom winda. Dlatego, że musimy tu porobić te zdjęcia, nie? I tą windą jeździć. I to jest upierdliwe po prostu. Musimy... Czemu walkie-talkie podniosłem? Nie chcę walkie-talkie podnosić. Wodę chcę mieć tutaj w rączce. Chociaż mi też daje. Wiem, że tutaj speedrunnerzy robią tak, że tutaj zaskakują i tu naciskają i tak to robią, nawet bez tej windy. Ale mniejsze z tym, ja nie speedrunuję tak tutaj bardzo. Więc no. No. Zdjęcia mi się zbagowały na chwilę. Teraz kurde muszę... Nie pamiętam, gdzie było te ostatnie. Tutaj. Ten... Strefa. Zdjęcia. Ale autentycznie tutaj muzyka tu jest. Miałem takie wrażenie, jakby była taka sama jak w Inside the Backrooms. Więc no. No nie! Co to było? Więc tak, jesteśmy z powrotem. Mieliśmy... Kto się spodziewał? Crash Unreal Engine'a. Był. Nie spodziewałem się, że takie coś się nam wydarzy, zwłaszcza w tym momencie. Szczęście nam zapisał jakby te jedno zdjęcie Who is here. Tylko nie spodziewałem się, że będzie crash. Mieliśmy już crasha na poziomie 8. Nie, szóstym mieliśmy crasha. Na poziomie szóstym mieliśmy crasha. Teraz kurde na ostatnim poziomie mamy crasha. No co to ma być?
Te krasze. Tak być nie może. No ale dobra. Idziemy w to ostatnie miejsce. Chyba teraz będę wiedzieć, gdzie tam iść. Ale jak nie, no to poszukamy znowu tego jeszcze raz. Po prostu. Bo tak może być, że znowu zapomniałem, gdzie to było. Już to widzę. Tą strefę. Dobra. Teraz mamy zimową strefę. Ice roomy tak zwane. Tutaj mamy zrobić ciężarówkę i Paulera niestety. Dobra. Zrobimy jeden trik też tutaj. No i teraz musimy czekać na naszego kolegę bakterię, więc ja tu zrobię cięcie. No nie po prostu. Bo to i tak nie ma sensu. Po prostu to jest ten sposób. O. Mamy go. Idź stąd. I teraz musimy zejść na dół, nie? Tylko on ma to do siebie, że ma ciągle agro, nie? O, poszedł. Howler. Poczekać, aż on pójdzie po prostu od nas. Utykając. Do widzenia. Więc chodzimy na najgorszy poziom. <laughs> Czyli tutaj. Gdzie mamy... Hej, hej. Musimy zrobić. Gdzie pierdyliard smilerów. Nawet spadają w otchłań. Widziałem naszego skin stealera, który jest naszym celem głównym. Musimy iść tam, no te moaje znaleźć musimy.
Jest ten problem, że nie wiem, gdzie on teraz, ten Zenek poszedł. Fuck! Znowu się przestraszyłem tej gry! Zenek se kurde kampił. Na ostatnim etapie. Został ostatni etap nam tego odcinka. I my po prostu będzie tak długi odcinek, aż nie przejdziemy. Taka prawda. My to grali. Tak długo, aż nie przejdziemy. To jest już końcówka tej gry. Takiego Zenka z dupy się nie spodziewałem <laughs> nagle, że znowu wyskoczy, jak wtedy ten party goer. No i tak, porada, że kamera działa tak samo jak latarka. Oczywiście. No, czy naprawdę ten Zenek musi tam łazić, gdzie ja muszę iść? On tam łazi, nie? To Smiler zapiernicza ten jeden. Widzicie, jak one zapierniczają do nas? Musimy iść tam, są te moaje. Chyba. Chyba, że one się zawsze losowo respią. Nie. Zawsze są tutaj. Okej, mamy to. No nas prawie zabił. Ale ekwipunek nam został. Otwarło nam się przejście. Tak znowu w niego weszliśmy. Zenka. Ale udało się. Weźmy sobie zdjęcia. Mamy tu się te who is here, takie troszkę niewyraźne. Mamy to, mamy auto. Howler tak biegnący. No i Zenek. Patrzcie, jakiego bliska Zenka zrobiliśmy. Możemy dzięki temu iść na górę po prostu. Jej! Przeszliśmy Backroomsy solo. Kurde, ile to było odcinków tych Backroomsów. Cholerę.
No ale udało się. Mamy grassroomy. Telewizor. Na koniec pożegnalna woda migdałowa. Na zakończenie. I dzięki temu możemy tutaj to otworzyć i zeskoczyć. Mieć od razu scenkę końcową. No i cóż. Mam nadzieję, że spodobało wam się przechodzenie tych backroomsów solo. Powiedziałem, że zrobię, fakt, miało być to na update'cie trzecim przechodzenie solo, skończyło się tak, że było to dopiero na update'cie czwartym. A nadzieję, że to się bardziej spodobało i to wybaczycie. No i cóż, jeśli film wam się spodobał, to łapkę w górę, komentarz, subik, możecie też wesprzeć kanał płatnym subem, co tam dodałem niedawno. No i cóż, widzimy się w innych grach na moim kanale, może będzie coś więcej z Escape'a. No ale cóż, to żegnam, do zobaczenia, pa pa.